Cześć, witam Was na kanale Ania Wróży, Żywioł Wody, a więc zapraszam moje raczki, skorpiony i rybki. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kochani, czytania ogólne, nie z każdym będą korespondowały, dlatego sprawdź swój znak księżycowy, swój ascendent. Być może, że poprzez y, ustalenie innego żywiołu czy znaku zodiaku y, wejdziesz na odpowiedni film i tam będą dla Ciebie informacje. Zapraszam również na czytania indywidualne. Kontakt ze mną znajdziesz w opisie pod filmem. A teraz karty już są rozłożone, przygotowane odpowiednio wcześniej. No i zaczynamy nasz przekaz. Zaczniemy najpierw od moich kochanych raczków. Witam Cię, raczku. Dla Ciebie czytanie na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Energia ogólna w lutym, jaka tutaj towarzyszy? Jaki to jest ważny etap dla Ciebie? Jaka to jest, że tak powiem, faza? No, na pewno to będzie czas, kiedy trzeba będzie troszeczkę pewne rzeczy może sobie przemyśleć, może zasięgnąć jakiejś rady kogoś, kto jest waszym taką za-, zaufaną osobą, tak? No, będzie miało to związek z podróżą bądź z dalszymi planami zawodowymi, jakimiś działaniami, które gdzieś tam na horyzoncie się pokazują i macie ochotę jakby brać sprawy w swoje ręce i działać. Z tym, że jest tu, jesteście też pokazani, że szukacie rozwiązań, żeby móc działać, żeby, żeby móc pójść dalej, żeby po prostu ten horyzont się, który Wam tutaj przed Wami się jakby w miesiącu lutym zaczyna pokazywać, żeby można było sobie go przybliżyć bliżej i wejść i tam na tym nowym polu działać. No i teraz zobaczymy, co tutaj wokół Waszego domu. Pokazuje mi się tutaj, że istotną rolę odegra tutaj w sprawach domowych pewien mężczyzna. Może być to Wasz ojciec, może być to Wasz partner. Kochani, no przede wszystkim mamy tutaj jakieś zawieszenie kontaktów bądź jakby zawieszenie działania. Ta osoba dużo tutaj myśli, a ma to związek z etyką moralną, z, po prostu widać, jakby te sprawy są dla niego ważne i musi chwilę przemyśleć, coś jest ważnego, musi się zatrzymać i na spokojnie to przemyśleć. Bądź ma to związek z tym, że w ogóle wasz partner zawiesza jakby tutaj różne sprawy i myśli o sprawach związanych z małżeństwem. I tu tak się pokazuje taka informacja. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, pokazuje się w lutym, że będziecie odczuwali taką, można powiedzieć, jakąś blokadę, jakąś taką sytuację, w której nie będziecie mogli wykonać żadnych ruchów, bądź będziecie pochłonięci mocno właśnie w jakiejś pracy zdalnej, przez internet i, i po prostu tutaj brak możliwości zrobienia jakiegoś konkretnego ruchu za sprawą szefowej, bądź, kochani, jakiejś firmy, tak? Bądź, nie, bądź macie firmę i nie możecie nic tutaj zadziałać, macie skrępowane ręce i nie możecie, że tak powiem, tutaj zrobić krok, żadnego kroku naprzód. Dalej sprawa się ma, że ci, co ma, macie jakąś pracę, co jest dla Was cenne, czyli wasze, wasza praca, wasze zadanie, to widać, że utrzymacie to jak najbardziej, utrzymacie swoje stanowisko, utrzymacie tą swoją pracę, pozycję. Być może, że sprawa się na tyle później rozwiąże, że może to być też awans, kochani, dla Was. Być może, że osiągniecie te pieniądze, o które się tutaj staracie, tak? Bo tu też może być taka informacja. Jeśli chodzi o kwestie sercowe dla singli, no widać, że będziecie podejrzliwi i powiedziałabym dlaczego. No bo tutaj wyczuwacie jakieś sprawy niejasne, jakieś kłamstwa, jakieś tajemnice. Coś tutaj czujecie, że wychodzi, wychodzą sprawy na jaw i stąd właśnie ta cała sytuacja wywołuje u Was pewne podejrzenia, będziecie się o coś pytać, z kimś rozmawiać, ale wszystko to takie będzie podejrzliwe, sykliwe, takie widać, że zdobywacie jakieś wiadomości, ale w razie co jesteście przygotowani na ostrzejsze słowa, tak? Co to Wam da? Kochani, nic Wam to nie da. Jeżeli myślicie o jakiejś osobie czy jakimś towarzystwie, to kochani, jakbyście się nie starali, tutaj nic z tego nie będzie. Tutaj właśnie jest, położyła się na tym karta księżyca, dodatkowo piątka mieczy.
Także tutaj po prostu powiedziałabym, że tutaj należy sobie po prostu odpuścić. Bądź jest dla Was tutaj rada w postaci tej karty Giermka Mieczy, że za mało wiesz, za mało wiesz, musisz zdobyć więcej informacji, coś tu jest niejasne, więc potraktuj to jako ostrzeżenie, jako radę. A co w kwestiach sercowych dla osób będących w związkach? No pokazują mi się tutaj y, oczywiście informacje nie dla wszystkich. No, tutaj y, pokazuje się sytuacja y, wasza, w której Wy nie możecie spać po nocach, zamartwiacie się. Tu kwestie związane albo z planami dotyczącymi y, czy zakupu domu, czy y, powiedziałam organizowania y, jakiegoś wesela, przyjęcia, nie wiem, zakupu domu, podróży, podróży nawet poślubnej, <laughs> tak? I dalej widać, że się właśnie martwicie i to przechodzi, te, te, te zmartwienia, te wszystkie sprawy przechodzą na miesiąc marzec. Widać, że macie w głowie tutaj jakby taką chęć, aby było to partnerstwo, macie jakieś cele do zrealizowania, chcecie po prostu to za wszelką cenę osiągnąć. No i tutaj jest, jakby nic się nie dzieje, tylko miesiąc luty to jest taki miesiąc, powiedziałabym, opóźnień w rozstrzygnięciu, przez to właśnie jest ten, te uczucie takiego martwienia się, myślenia po nocach i troszeczkę, powiedziałabym, jeszcze przechodzi to, ten stan na miesiąc marzec. Natomiast, kochani, wszystko dobrze się kończy. Dziesiątką kielichów, kochani, a więc szczęście, pełna, szczęście dla rodziny, dla związku. Jeżeli planujecie, no to mamy tu kartę ślubu. Także, kochani, wszystko, wszystko się dobrze widać dla Was, ale w późniejszym miesiącu tutaj rozwiążę. Także te kwestie, te Wasze cele, jakie macie z partnerem, nie martwcie się, kochani, to wszystko w swoim czasie się po prostu zadzieje. I to tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a masz taką ochotę, to oczywiście zapraszam, subskrybuj mój kanał, będziesz na bieżąco. A na razie przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. No i witam moje skorpiony. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, dla Ciebie teraz czytanie. Ogólna energia. Karta transformacji, karta dużych zmian. Będzie wszystko wyglądało inaczej niż do tej pory. Wcześniej pokazała mi się tutaj sytuacja, w której bardzo ciężko, mozolnie jakby pracujesz, starasz się, dłuższy czas już wykonujesz może swój zawód. I za sprawą tego, że w Tobie zakiełkuje taka energia bycia wojownikiem, przeforsowania swoich pomysłów, swoich talentów, pokazania się, wybicia się takiego, a więc takie gwałtowne, szybkie działanie. Może upomnicie się o jakieś ważne sprawy dla Was. To Wam da zmianę, a zaskutkuje tym, że sprawy pójdą do przodu i będziecie mogli swoje cele realizować. To tak ogólnie, natomiast zobaczymy, co wokół Waszego domu. No tutaj pokazuje się remoncik. E, tutaj e, mamy remoncik, prace jakieś trwają, e, no i kochani, będzie tutaj czyjaś pomoc, jakaś deklaracja i sprawy ruszają do przodu, uda Wam się te wszystkie sprawy popchnąć. No jeżeli w Waszym domu jest tutaj jakiś uczeń, jakiś student, mamy tutaj obronę i ostro do przodu dalej mamy yy, po prostu yy, jakby sprawy posuwają się do przodu bardzo dobrze, pozytywnie, także to też. Ale głównie pokazuje mi się tu karta remontu, yy, bądź jeżeli dotyczy to Waszego dziecka, to tak jak powiedziałam, jest to jakiś egzamin i wszystkie sprawy dobrze, pomyślnie dalej po tym się wydarzeniu zadzieją, tak, że będzie można realizować dalsze cele. A jeśli chodzi o kwestie finansowe, zawodowe, karta, która mówi, że zaczyna się coś nowego, rozstrzyga się poprzez wiadomości, poprzez rozmowę, poprzez przecięcie. W zależności od waszych, waszej sytuacji u każdego będzie to coś innego, natomiast mamy asa mieczy, duże zmiany, spełnienie i sytuacja spowoduje, ta właśnie sytuacja tego asa mieczy spowoduje, że sytuacja się uspokoi, znajdziecie złoty środek, poradzicie sobie, jest wyciszenie, uspokojenie, uzdrowienie sytuacji, także kochani, mogą być to też wiadomości, może być to rozmowa, jakieś rozstrzygnięcie, coś się zaczyna i to Wam daje spełnienie właśnie. I powiedziałabym, dla niektórych z Was może być to wyjazd zagranicz-, zagraniczny, tak? Wyjazd zagraniczny, o tak bym powiedziała, bądź nawiązanie współpracy z zagranicą i to Wam da ukojenie i y, uzdrowienie sytuacji. A kwestie uczuć, single. Kochane single są już jakby troszeczkę zmęczone, przeciążone, bardzo ostrożne. Widać, że coś tutaj wcześniej zadziewało się nie tak, jakbyście chcieli i jakby widać w dalszych relacjach, w zdobywaniu partnera czy jakiejś znajomości podchodzicie bardzo ostrożnie, jesteście, tak powiedziałabym, tacy yy, elektryczni, <laughs> tak? A dlaczego? No bo wcześniej w tych wszystkich związkach wasza pozycja była jako pozycja osoby, która tęskniła, czekała na miłość, ofiarowywała kielich, szczere uczucia, intencje szczere, natomiast w zamian nie dostawała tego. Była osobą, która czuła się, jeżeli była w relacjach, to czuła się jako osoba ta czekająca, ciągle tęskniąca, osoba, która czuła się samotna, mimo że były osoby wokół ciebie. No i tutaj położę jeszcze jedną kartę, kartę dla Ciebie rady, bo nie chcę tak zostawiać, bo widać, że ta tendencja dalej w miesiącu marcu też się utrzymuje. Postanowisz być bardziej ostrożny, ostrożna, nie dać się skrzywdzić i mm, co to Ci da? No kochani, być może, że poznacie kogoś bardzo interesującego, rozpoczniecie jakby nowy rozdział w swoim życiu, czego to będzie dotyczyło. Jakby duża zmiana, przetniecie to wszystko, tą złą passę. No i mamy piękną, upojną miłość, kochani. Może coś z tego wyjść, ale powiedziałabym sprawy bardziej w kwietniu. Bardziej w kwietniu tutaj się mogą wyjaśnić. Natomiast marzec też ma taką tendencję, takiej ostrożności. Dopiero później, kochani, będzie moment, zapali się zielone światełko i rozpoczniecie zupełnie nowy etap w swoim życiu w kwestiach uczuciowych. Te sprawy się wyjaśnią i tutaj mamy wybór, tu mamy romantyczne uniesienie, romans, kochankowie. Także to tak się pokazuje dla Was. No a w związkach? Co tu takiego dzieje się w relacjach, w związkach? No tak, powiedziałabym albo to Wy, albo Wasz partner. Mm, ale raczej bym tutaj, mm, karty mi się, może przeczytam tak, jak mi się karty rozłożyły, że Wasz partner, być może, że spod znaków takich powietrza, tak, znaków powietrza. Tutaj pretensje są, konkretne żądania, tu konkretne są wypowiedzi, to osoba wyraźnie mówi, co jej pasuje, a co nie. Tu są konkretne żądania, więc co ona chce. Przede wszystkim mówi, że jest rozczarowana, że zbyt dużo ma obowiązków, że być może Wy robicie coś i nie ma żadnego efektu w Waszej pracy, w Waszym działaniu, że działacie na oślep, że nic z tego nie ma. Tu konkretnie widzę, takie roszczenia są i co Wy robicie? Bierzecie sprawy w swoje ręce. Ja myślę, że jakaś decyzja może związana z, z przemieszczeniem się, znalezieniem, nie wiem, pracy w innym miejscu, mieście bądź za granicą.
Szukacie rozwiązań i to po prostu w tym kierunku idzie, żeby lepsze pieniądze, tak, więcej zarabiać. Bądź, słuchajcie, jest sytuacja, w której to Wy szuka, bierzecie sprawy w swoje ręce, bo nie ma tutaj równości w dawaniu i braniu. Jakby osoba, z którą jesteście, tylko żąda, wymaga, jest podejrzliwa, używa słowa, ciągle się kłóci, nie jest zadowolona, jakby rozczarowana wręcz. No i tutaj Wy postanawiacie coś poszukać, zmienić i bierzecie sprawy w swoje ręce, tak? Jak jeszcze jedną kartę tutaj dołożę, w który, jak to dalej się pokaże, pokazuje. No będziecie w tej relacji, ale to jest taka relacja, gdzie tutaj już jest nuda, rutyna, tu się nic nie dzieje i tak naprawdę ta relacja już nie daje Wam tego szczęścia, tego wow. Ale kochani, jest dalszy, i tutaj jest taka, taka jeszcze jedna dalsza informacja, bardzo odległa, ale jednak jest, że widać Was w tym małżeństwie, nic nie robicie, już tkwicie w tym po prostu, tak jakbyście korzenie zapuścili. Nawet nie widzicie, ale gdzieś tam coś się pojawia, jakaś szansa, możliwość poznania kogoś ciekawego, kogoś, kto tutaj z kielichem do Was zapuka. Natomiast Wy jeszcze tej osoby nie widzicie, czyli ta sprawa może się rozstrzygnąć troszeczkę jakby później, to wiele później. W każdym bądź razie prognoza tutaj jest taka, że małżeństwo nie dające radości, miłości, szczęścia i tak naprawdę zastanawiacie się, co Wy tutaj robicie. Będziecie roz, rozmyślać, jak to kiedyś było fajnie, tak? I że to już Was nie cieszy. Więc tutaj takie będą refleksje, ale mimo to widać, że Wy będziecie podejmować jeszcze próbę robienia czegokolwiek, brania spraw w swoje ręce, żeby to odmienić, tak? Ale to idzie właśnie w tym właśnie kierunku. No i dobrze, i to tyle, jeśli chodzi o Wasze czytania. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję i zachęcam Was, subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco, jeżeli macie taką ochotę, gorąco polecam. A na razie, moi drodzy, przesyłam Wam pozytywną energię i życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję za wysłuchanie, do zobaczenia, cześć. I witam moje ryby, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kochani, zobaczymy, jaka główna energia dla Was na luty. Pokazuje mi się karta zmian, karta koła fortuny, a więc zapowiada wyjątkowy okres. Powiedziałabym, że jakiś szczęśliwy obrót sytuacji. Może mieć to związek z jakąś nową miłością, z jakąś radością, z jakimś wydarzeniem, które wywołuje duże emocje, które są po prostu darem, tak? Powiedziałabym dalej, że ma to też związek z jakimiś sprawami, które trzeba było załatwić i udaje Wam się obronić daną sytuację, swoją pozycję. Udaje Wam się załatwić wszystkie sprawy, powiedziałabym takie związane z, z urzędami, bądź obronić się w jakiejś sprawie, tak? Wcześniej tutaj była taka sytuacja, w której była albo jakaś osoba pomocna dla Was, albo były jakieś szczere intencje jakiejś tutaj osoby, by może Wasze, tak? I teraz mamy w lutym zmianę o sto osiemdziesiąt stopni, a to idzie w kierunku, że będziecie mogli dalej tutaj działać na polu uczuciowym, zaoferować jakąś po prostu propozycję matrymonialną na przykład, bądź uderzyć tutaj w jakieś, z jakąś ofertą, z jakąś propozycją, może przyjdzie do Was coś tak wspaniałego. Mamy tutaj jakby ruch, tak? Ten luty jest bardzo ważnym miesiącem dla Was. I teraz, kochani, zobaczymy, co się dzieje wokół Waszego domu. Szybko tutaj przychodzą jakieś wiadomości dla Was. Coś tu się szybko zadziewa, coś, co zmienia absolutnie Wasze życie wokół Waszego domu. Ma to związek z transformacją Waszych pragnień, życzeń. Być mo- i tutaj powiedziałabym, że za sprawą jakiejś albo urzędniczki, albo urzędnika, ktoś tutaj zażąda jakieś, jakieś, jakichś wyjaśnień, jakieś może trzeba będzie tutaj, jakieś są informacje, tak? I teraz trzeba będzie zmienić swoje jakby marzenia troszeczkę. Stąd ta karta śmierci, czyli transformacja. Transformacja dotyczą, dotyczy zmień, zmiany swoich marzeń za sprawą właśnie albo urzędnika, albo sądu, albo jakiegoś nakazu, jakichś dokumentów. I to wywoła, że trzeba będzie porzucić, porzucić jakby to, co tam budowaliście sobie i pójść jakby nową drogą. Równie dobrze może być informacja, że trzeba będzie się wyprowadzić, przeprowadzić, opuścić miejsce zamieszkania, bo tutaj są jakieś decyzje urzędnicze. No i powiedziałabym, Te, te, te wiadomości, które przychodzą, to mają też związek z tym, że kiedyś tutaj była, jest, była jakaś blokada, czy jest blokada, nie możecie działać i za sprawą jakiegoś pomysłu, jakiejś inspiracji macie chęć odniesienia zwycięstwa na tym polu, tak? No i teraz przychodzą te wiadomości, jakieś sprawy się mocno zadziewają tutaj dla Was i przynoszą duże zmiany. Trzeba będzie swoje marzenia, tak jak powiedziałam, zmienić, przestawić, coś tutaj trzeba, to co budowaliście, odłożyć, nie zamykać, ale odłożyć i poszukać czegoś w innym miejscu, bądź tak jak mówię, jest, ma to związek z jakimś wyjazdem bądź przeprowadzką. No duża zmiana, tak jak tu wcześniej Wam powiedziałam, była karta koła fortuny, tak? Więc te, te zmiany w tym lutym ewidentnie tutaj dla Was się zarysowują. W kwestiach finansowych i w kwestiach zawodowych macie zwycięstwo. Możecie obronić się, będziecie świętować, będzie radość, być może zdobędziecie jakieś wiadomości, które dla Waszych spraw finansowych czy zawodowych no, będą wspaniałe, dobrze Was zabezpieczą, dadzą dobry kapitał na przyszłość, będziecie właśnie świętować, więc ja myślę, że to jest pełne zwycięstwo, jakieś wydarzenia, które będą warte świętowania, moi drodzy. No a w kwestiach sercowych, single. Widać, żonglujecie, skaczecie z kwiatka na kwiatek. Próba albo utrzymania właśnie tej pozycji, albo ta, te sprawy uczuciowe, nie ma tutaj tej harmonii, tak? I próbujecie coś tutaj zrobić, coś tu zadziałać. I kochani, myślę, że tu są jakieś sprawy jeszcze sądowe, wyjdą w tym miesiącu. Ja mam wrażenie, że jakby rozstajecie się z kimś, jesteście singlami, ale jednocześnie wchodzicie w jakiś układ jeszcze z kimś, stąd ta dwoistość taka mi się tu pokazała, ale głównie tu się zarysuje jakieś decyzje w końcu sądowe, w końcu coś tutaj zapadnie, jakaś decyzja, tak? Ma to związek właśnie ze sferą uczuć. A mm, jeśli chodzi o sprawy sercowe y, dla ryb będących w relacjach, w związkach, kochani, nic dodać, nic ująć. Dziesiątka kielichów, a więc pełna, szczęśliwa rodzina, szczęście, miłość, dzieci, dom, rodzina, no spełnienie marzeń, tak? Spełnienie marzeń, e, więc nie dokładałam tutaj już kolejnej karty. Być może, że zalegalizujecie też swoje związki, może być to karta też ślubów, może pojawią się tutaj dzieci, no jakieś wielkie szczęście czeka tutaj w kwestiach uczuciowych.
I to wszystko, tak jak tutaj patrzę na te Wasze karty. Pierwsza karta, jaka Wam się tutaj pokazała w rozkładzie, karta koła fortuny, a więc fortuna odwraca się, duże zmiany, zmiany, jest to karta dużych zmian, transformacji i widać właśnie po tych kartach, że w wielu dziedzinach tutaj rozstrzygają się pewne dla Was sprawy. I to wszystko, moi drodzy. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to oczywiście zachęcam Cię, będziesz na bieżąco, także yy, subskrybuj. A ja już Wam dziękuję. No, przesyłam Wam pozytywną energię i życzę Wam wszystkiego najlepszego i do następnego razu. Cześć!